Witam Was serdecznie w kolejnym unboxingu retro, ale czy to naprawdę retro, to zaraz się przekonacie. Zobaczmy po kolei, co jest. A mianowicie PlayStation 4 Pro w wersji Destiny 2, czyli wersja biała. I mianowicie także taką wersję chciałem dostać. Może sobie wyjmiemy poszczególne rzeczy, pudełko damy na dół i po prostu będę pokazywał. No i dobra, i mamy, jak widzicie, wszystko jest pięknie zapakowane. No i tak, mieliśmy dostać tutaj kabel zasilający. Jaki tutaj mamy zamiennik Made in China, sieciowy, tradycyjny, kabel HDMI, jakiś tam zamiennik, ale ważne, że jest. A PlayStation 4 Pro czy potem Xbox One X Microsoftu pokazały, że można po prostu wycisnąć te technologie, zmieniając troszeczkę układ graficzny na coś lepszego. No bo PlayStation 4 Pro to tak naprawdę dwa PlayStation 4 wsadzone do jednego, połączone ze sobą i wsadzone do jednego jakby opakowania, obudowy. No tutaj mamy nowy zamiennik DualShocka 4. Ogólnie teraz ciężko dostać DualShocka 4 oryginalnego, bo bardzo, bardzo dużo jest podrób i po prostu trzeba uważać, żeby się nie naciąć. Ale tutaj nowy zamiennik, ok. Kiedyś sobie na pewno sprawię też oryginał DualShocka 4. Damy sobie na bok. Tutaj możecie zobaczyć, sobie piękna, biała. Zaraz ją jeszcze odpakuję. Konsola. Paragonik oczywiście też tutaj w środku. Odczuwalny skok jakości i nawet wydajności w grach. I na premierę ten wzrost graficzny w porównaniu co jest PlayStation 5, PlayStation 5 Pro był znacznie większy między PlayStation 4 a PlayStation 4 Pro i różnica wizualna w grach także jak najbardziej, bo mówię, taki Destiny 2 działało no rozdzielczości a la 4K w 60 fps, gdzie działało to na zwykłym PlayStation 5, 4, przepraszam, Full HD, już nie pamiętam, czy to było tam 60 fps czy 30, ale raczej gdzieś koło 30, więc faktycznie był ten progres i było sporo tych gierek, i Days Gone, Ratchet Clanki, Call of Duty, no sporo, sporo po prostu tych gierek działało na premierę i po premierze, prawda? Wychodziły. Zastanawiacie się pewnie, o, tutaj mamy tą białą wersję konsoli. No wygląda całkiem nieźle, jak na swoje lata wygląda całkiem nieźle. Wiadomo, że tutaj momentami gdzieś jest troszeczkę pożółknięta od jakiegoś tam brudu czy słońca, no ale naprawdę nie ma tragedii, nie ma żadnych pęknięć, jakiejś większości zarysowań. Naprawdę wygląda elegancko i właśnie o takiej białej marzyłem, bo taką białą po prostu miałem. I zastanawiacie się, czemu nie PlayStation 5, przecież PlayStation 5 Pro i tak dalej. Ale po prostu To jakby chciał ktoś kupić w 2025 roku, no to taki jakby wersja budżetowa takiej PlayStation 5. Jak sami wiecie, PlayStation 5 na palcach jednej ręki ma jakieś ekskluzywy, a wszystkie gry do tej pory no, wychodzą też na PlayStation 4 i PlayStation 4 Pro dostaje też odpowiednie jakby do tego upgrade'y, prawda, jakieś graficzne czy FPS-y i lepiej chodzą te gry, nawet najnowsze niż na zwykłej PS4, a troszeczkę gorzej niż na zwykłym PlayStation 5, ale tak naprawdę aż takiej wielkiej różnicy między PS5 zwykłą nie ma. A PlayStation 5 Pro za 3,5 tysiąca złotych, ta konsola kosztowała mi bodajże 900 zł, można wyrwać za 700 zł, ale teoretycznie to też jest tam wyczyszczona, oczyszczona, więc też jest cichsza, nie ma tego kurzu, można dorwać i wydaje mi się, że do ogrania wielkiej, bogatej biblioteki gier PlayStation 4, plus nawet jeszcze najnowsze jakieś Call of Duty czy jakieś FIFA. Jak najbardziej jeszcze rok, dwa, może nawet 3 lata, jak najbardziej będzie nam jeszcze służyć. Mówię, jakieś swoje opinie oczywiście w najbliższym podcaście, jakieś materiale opowiem, jak wszystko będzie tutaj dobrze działało i jak będzie ok z konsolą, to także polecę tutaj sprzedającego, bo z tego co widzę, to bardzo dużo konsol sprzedają i tych starszych, i tych nowszych, na czele z PlayStation 5 i Xboxem Series X, który jest trudno dostępny, u nich można kupić, więc dam Wam znać. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, pa pa!